Siemanko! Wjeżdżam dzisiaj z kolejnym projektem. Zbudowałem terrarium dla węża zbożowego. Jak widzicie, w terrarium sporo się dzieje. Powiedziałbym, że taki delikatny wycinek lasu. Mamy również wodospad, fogger, kolorowe LEDy, także sporo bajerów. Jeśli jesteście ciekawi, jak zbudowałem ten zbiornik, zapraszam do obejrzenia filmu. Dzisiaj na plan wjeżdża takie oto terrarium. Jest to terrarium zbudowane w połączeniu płyt meblowych oraz szkła. Terrarium ma rozmiar 120 na 50 na 50, plus dodatkowo będzie jeszcze podwieszany sufit o wysokości około 10 cm. No i w zestawie jest też dedykowana szafka. Szafka ma wysokość 80 cm, no a podstawa tak samo jak terrarium 120 na 50. No i zobaczcie, prawa strona będzie przeszklona, front oczywiście też. Reszta wykonana jest z czarnej płyty meblowej. W dno wkleiłem również akwarium o wysokości 12 cm, tak żeby nie było żadnych przecieków, żeby ta płyta oczywiście nam nie nasiąkała z czasem. No i też jak widać, dno jest podzielone na dwie części. Tutaj będzie część wodna, tutaj lądowa. W części wodnej będzie no taki niewielki basen, do którego dobuduję tutaj wodospad. Będzie sobie fajnie spływać woda wprost do basenu. W części lądowej natomiast muszę zaaranżować jakąś fajną przestrzeń dla węża, gdyż zamieszka w tym terrarium wąż zbożowy. Na tym etapie prac wszystko mam już poskręcane, posklejane, fajnie tutaj obsilikonowane, tak żeby nigdzie ta woda nam tutaj czasem nie przeciekała, nie wchodziła za szkło. Postępy prac będę Wam tutaj pokazywał etapami. Teraz kolejnym procesem będzie wybudowanie ścianki, tak więc ja sobie idę połamać styropian na jakieś fajne kawałki. No i zamysł mam taki, żeby z lewej strony zrobić sporą półkę. Pod półką oczywiście powstanie fajna jaskinia, w której wąż będzie mógł się schować. Dodatkowo na pozostałej powierzchni jakaś ciekawa struktura, tak żeby również wąż mógł korzystać ze ścianki, żeby mógł sobie po niej chodzić, pełzać. No a tutaj w części wodnej oczywiście będę budował wodospad. Jeszcze jedna kwestia, zanim zacznę wklejać ściankę. Osadziłem sobie tutaj w strefie wodnej peszle. Ten jeden peszel będzie do przeciągnięcia kabla od pompy. Drugi peszel natomiast jest z wężykiem, tak więc tutaj będzie wylewka wodospadu. No myślę ten wodospad zrobić tak narożny, żeby nie zajmował zbyt dużo miejsca oraz no, żeby nie było opcji przecieku wody na strefę lądową. Tutaj mam już przygotowany styropian. Myślę, że na początek taka ilość wystarczy, najwyżej sobie dotargam więcej. Tak więc piana w ruch i lecimy z tym.
Ok, pewien etap pracy nad ścianką jest zrobiony. Jak widać, wykleiłem już ściankę w części lądowej. Tutaj powstała taka fajna jaskinia z dużą półką. No teraz jeszcze tego nie widać, bo jest biało, jest styropian, ale uwierzcie mi, że jak wjedzie tu zaprawa, to ujawni nam się cała struktura. A uważam, że struktura jest naprawdę fajna, bo jest dużo wystających dużych elementów. Jak widzieliście też na początku timelapsu, montowałem 3 doniczki, gdyż będą tutaj rośliny częściowo żywe, częściowo sztuczne. Teraz ścianka mi tutaj podeschła, no i muszę zająć się jakąś fajną wizją na wodospad. Także znowu piana w ruch i wyklejam wodospad. No i mam to, ścianka cała wyklejona. Obczajcie, jak to wygląda. Wodospadzik wyszedł bardzo ciekawie. Są fajne progi wodne, także myślę, że ta woda będzie tutaj genialnie spływać do basenu. No i reszta, tak jak widzieliście przed chwilą, już też sobie wyschła. Tak więc teraz muszę poczekać, aż wyschnie mi cały wodospad, poobrywać nadmiar piany, który powychodził, no i rozrabiam zaprawę. Tutaj jeszcze na tą szybę dzielącą basen od strefy lądowej też poprzyklejałem fragmenty styropianu, tak żeby było fajne przejście, a nie taka chamska szyba. No myślę, że ten projekt wyjdzie naprawdę ciekawie, ale na razie nie ma się co zachwycać, gdyż no styropian jak to styropian. Nie ujawnia nam jeszcze tej struktury. Wszystko będzie widoczne po pierwszej warstwie zaprawy. Cóż teraz pozostało? No trzeba iść umieszać betonu. Wszystko już sobie fajnie wyschło. Poobrywałem sobie elementy piany, które wystawały, bo tak jak nieraz wspominałem, do takiej wystającej pianki zaprawa nie za bardzo chce się łapać. No i mam już tutaj umieszane prawie całe wiadro, także biorę się za pędzlowanie tej ścianki zaprawą. No i dobra, zaprawa położona, w zasadzie położyłem już dwie warstwy, minęło kilka dni, także wszystko sobie fajnie wyschło. Ta struktura już zaczyna się nam tutaj ukazywać tak jak trzeba. Teraz oczywiście jeszcze w kamerze tego tak nie widać, zobaczycie finalnie. Zaczynając od lewej strony, no półka wyszła naprawdę genialnie, jest spora, także wąż będzie miał świetną, dużą jaskinię, żeby się w niej schować. Oprócz tego jest dużo wystających elementów, także będzie mu się łatwo też tutaj pełzało po tej ściance. No i wodospadzik zapowiada się też bardzo ciekawie, jest sporo progów. Teraz kolejny etap prac przed położeniem ostatniej warstwy zaprawy. W tym terrarium będą podświetlone elementy azteckie, także obczajcie.
Mam tutaj już przygotowane, polutowałem sobie LEDy, będą to LEDy RGB, czyli z możliwością zmiany kolorów. No i w tym projekcie użyję takiego zegara azteckiego. Tutaj mamy figurkę takiego bożka. No i ta jaskinia, ona też się fajnie prezentuje podświetlona. Ja już mam wstępnie plan na rozmieszczenie tych figurek, ale najpierw muszę sobie powklejać LEDy, zasilikonować tak, żeby wilgoć im nie zagrażała. No i wjeżdżam z tymi figurkami na ściankę. Przed ostatnią warstwą zaprawy rozciągnąłem sobie wszędzie kable do LEDów, tak żeby je właśnie przykryć tą ostatnią warstwą. No i tak, tu na półce będzie piramidka aztecka. Mniej więcej w połowie mamy tego bożka azteckiego. A tu przy wodospadzie osadziłem talizman, który też będzie podświetlony kolorowym LEDem. No i jeszcze w jaskini też zastosowałem mały fragment oświetlenia LED. No i wszystkie kable wychodzą tutaj, bo generalnie, tak jak wspominałem na początku, będzie podwójny sufit, w którym schowam całą instalację. No i właśnie w tym miejscu będą wychodzić kable od LEDów kolorowych. Ja teraz nakładam ostatnią warstwę zaprawy, tak żeby przykryć te kable, no i żeby ścianka już finalnie była wykonana. Następnie będę ją malował na kolor czarny, no bo czarny będzie właśnie kolorem podkładowym w tym terrarium. Można śmiało powiedzieć, że prace związane z zaprawą w tym terrarium mam już skończone. Wszystkie krawędzie już sobie oczyściłem. Biorę się teraz za malowanie, ale mam pewnego zonka, gdyż ścianka ma być malowana podkładem w kolorze czarnym. Otwarłem tutaj puchę, gdzie ewidentnie jest czarny, na wzorniku w sklepie też był czarny. A patrzcie, co jest w puszce. Niebieski kolor. Ale <laughs> myślę, że producent się tu nie pomylił z kolorem. Bo już kiedyś miałem tą farbę i właśnie sobie przypomniałem, że ona jak jest mokra, to jest niebieska, a po wyschnięciu staje się czarna. Także jakby ktoś miał podobną sytuację, no to śmiało malować, ten kolor po wyschnięciu będzie czarny. Biorę się teraz za malowanie całości i czekam na wyschnięcie z nadzieją, że będzie czarna. Nie no, bez jaj, zobaczcie to, normalnie niebieski kolor. Teraz się zastanawiam, czy lecieć całą ściankę od razu, czy jednak pomalować fragment i zaczekać do wyschnięcia. Czy na pewno to będzie czarny, żeby nie było wtopy. No tu na krawędziach już przysycha i w sumie robi się czarna. Także chyba można lecieć całość, nie ma co czekać. No i dobra, ścianka cała wymalowana, no i faktycznie ta farba po wyschnięciu zrobiła się bardzo czarna, także kolor jest taki, jak chciałem. No zobaczcie, jeszcze tutaj w miejscach, gdzie nie doschła do końca, widać, że jest taki niebieskawy, ale po wyschnięciu jest prawdziwa czerń. Także teraz biorę się za cieniowanie. Tu już sobie zacząłem wrzucać próbnie kolor brązowy, bo będę tą ściankę cieniował właśnie kolorem brązowym, trochę białego i trochę zielonego, tak żeby powstała taka ala tropikalna ścianka.
No i mamy to. Etap pracy nad ścianką zakończony. Wycieniowałem ją w taki sposób, bo takie też były zalecenia. No uważam, że kolor wyszedł naprawdę ciekawie. Jest taki delikatnie leśny, tropikalny, coś tego typu. W międzyczasie, jak schła mi farba, którą cieniowałem, zlutowałem już LEDy. Jak widzicie tutaj w tych miejscach zmieniają się kolory, gdyż no tak jak wspominałem na początku, zastosowałem tutaj LEDy RGB, czyli z możliwością zmiany kolorów. Kolejne, co muszę teraz zrobić przy tym terrarium, to kładę je z powrotem na plecy i przykręcam sobie ten pierwszy sufit. Pierwszy, gdyż będą tutaj dwa sufity tak naprawdę, a mianowicie podwieszany, tak żeby cała instalacja elektryczna była schowana. Po przykręceniu tego pierwszego sufitu muszę zamontować sobie żarówki oraz oświetlenie górne, no i jadę z wystrojem. A jest tu co wystrajać. Mamy żywe rośliny, będzie też trochę sztucznych, na pewno wjedzie jakiś mech, korzenie, ale dobra, zobaczycie za chwilę. Ja się teraz biorę za sufit. Śmiało mogę powiedzieć, że terrarium już coraz bardziej nabiera wyglądu. Zamontowany mam sufit oraz pełne oświetlenie. Jeśli chodzi o oświetlenie, zastosowałem dwie żarówki grzewcze. Jedna będzie tutaj w okolicach półki skalnej, tak żeby wąż miał fajną wyspę do wygrzewania się. Druga natomiast będzie tak mniej więcej w połowie między lądem a wodą. No mam nadzieję, że też ta żarówka nagrzeje nam trochę wodę. Dodatkowo zastosowałem jeszcze pasek oświetlenia LED. Myślę, że to zastosowanie światła będzie bardzo ciekawe, gdyż mamy tutaj w zasadzie dwie barwy. Pasek LED jest o barwie neutralnej, czyli około 4,5 tysiąca kelwinów. No a wiadomo, żarówki grzewcze mają temperaturę białego, ciepłego światła, czyli barwę około 3200 Kelwina. Bardzo ładnie to oświetla. Teraz w kolejnym etapie zabieram się za wykonanie wystroju w całym terrarium. No i później na koniec zostanie mi już kosmetyka, typu doczyszczenie tutaj wszystkiego. Znaczy nie jest jakoś brudno, no ale wiadomo, trochę pyłu, jakieś trociny. Tędy będzie wychodził kabel od wodospadu. No i wodospad też trzeba uruchomić. Ciekaw jestem, jak ta woda będzie spływać, bo te progi skalne, mimo że nie są jakieś wielkie, wydaje mi się, że woda będzie bardzo fajnie po nich spływać, ale to okaże się za chwilę. Biorę się za wystrój. W kwestii robienia wystroju na początek wjeżdżają żywe rośliny. Planuję tutaj zastosować taką paproć. Mam też Tillandsię cyanea i popularne Epipremium, jest to bardzo fajne pnącze. Starałem się dobrać rośliny, które będą w miarę odporne na węża. No, jest to wąż zbożowy, także nie jakiś duży wąż, ale obstawiam, że na pewno zdarzy mu się przejść po tych roślinach. Jak wiadomo, jest ryzyko, że coś połamie, ale bądźmy dobrej myśli. Spróbuję rozplanować te rośliny tak, żeby miały jak najlepsze warunki. Znaczy już wstępny pomysł mam. Paprotkę daję tutaj na środek, tilancję tam do rogu, a to pnącze Epipremium rzucimy tutaj, w okolicy wodospadu. Ono powinno też fajnie tutaj zarosnąć tą strefę właśnie wodną. Zaczniemy sobie od tej tilancji. Muszę wsypać troszkę podłoża.
No i wjeżdżamy z pierwszą rośliną do terrarium. Wiem, że ona jest tutaj blisko sufitu, jednak tillandsia jest to roślina, która nie rośnie do góry. Tak naprawdę ten kwiat, który tutaj widać, on za jakiś czas niestety przekwitnie. Trzeba będzie go odciąć. Zostanie nam bardzo ciekawa rozeta, ale jest bardzo duża szansa, że puści tak jakby młode, czyli odnogi, które z czasem powinny ponownie zakwitnąć. Teraz kolej na paproć. Ogólnie bardzo lubię używać paproci w terrariach z żywymi roślinami. Naprawdę tworzą świetny dżunglowy klimat. Także tak samo, trochę podłoża, tak żeby rośliny miały gdzie puścić korzenie. Dobra, czas teraz na ostatnią żywą roślinkę w tym terrarium, czyli Epipremium. Spoko miejsce na tą roślinkę. Już tutaj to jedno pnącze fajnie schodzi nam w strefę wodospadu. No jest to roślina, która bardzo lubi wilgotność, także na pewno będzie jej tutaj korzystnie. Żywe rośliny zastosowałem w zasadzie tylko w ściance, w doniczkach. W podłożu nie planuję sadzić żywych roślin, z tego względu, że wąż lubi jednak sobie czasem kopać. No tutaj w doniczkach raczej są marne szanse, żeby on się starał wbić i podkopać te rośliny. Natomiast jeśli byłyby posadzone w podłożu, to obstawiam, że dosyć szybko by je po prostu wykopał. Stąd właśnie rozwiązanie, żeby dopełnić to sztucznymi roślinami. No i zobaczcie, od razu jest tutaj bardzo zielono. Myślę, że takie rozwiązanie będzie idealne. Nie no, beczka, beczka. Teraz muszę te rośliny tak jakby stuningować po swojemu. No bo zobaczcie, ta jest na przykład w postaci takiego badyla, a ja je po prostu przecinam i montuję z nich taki ala krzaczek. Dobra, tu już mamy. Teraz z drugiego badyla robię to samo. No i obczajcie, wiem, że to jest sztuczna roślina, ale naprawdę no według mnie w miarę naturalnie się prezentuje. Zwłaszcza jak zamontuję ją gdzieś tutaj w ściance. Rośliny w ściance montuję w taki sposób, że robię niewielką dziurkę śrubokrętem, no i wciskam po prostu roślinę w to miejsce. Z racji tego, że ścianka jest wysmarowana kilkoma warstwami zaprawy na bazie cementu, to nie mam obawy o delikatne, że tak powiem, podziurawienie ścianki w miejsce, gdzie będę montował rośliny, bo naprawdę technicznie niczemu to nie przeszkadza. Myślę, że ten pierwszy krzaczek fajnie będzie wyglądał gdzieś w tym rejonie. Gdzie by te paprocie wmontować? W sumie tutaj by ciekawie wyglądały. A może tu? Dobra. Te wjeżdżają tutaj w tym miejscu. Genialne miejsce na tą paproć, zaraz przy wodospadzie. No i tutaj zostało mi jeszcze 5 kawałków paproci. Myślę, że umieszczę je gdzieś w tym obszarze. Tutaj też bardzo fajnie będą się prezentować.
Myślę, że tyle sztucznych roślin wystarczy. Prezentuje się to w taki sposób. Strefa wodospadu ciekawie obsadzona. To znaczy wystarczy, mam na myśli to, że nie dziurawię więcej ścianki i nie wbijam już w ściankę roślin, ale mam tutaj jeszcze taką ciekawą trawę, jakiegoś badyla. No i myślę zmontować sobie na fragmencie tuby korkowej albo na korzeniu po prostu takie sztuczne rośliny, które postawię na dnie. Idę sobie zmontować na biurko teraz coś z tymi roślinami do ułożenia na dnie i wjeżdżamy z powrotem do środka terrarium. Przygotowałem sobie już dwie sztuczne rośliny, które będą zamontowane tak jakby na dnie. Jedna to jest właśnie ta trawka, o której wspominałem, na takim kawałku korzenia. Natomiast drugie to zmontowałem takie swego rodzaju drzewo. Już Wam pokażę i tak muszę je wyciągnąć. Na kawałku gałęzi powpinałem sporo takich elementów liściastych. No i według mnie ciekawie się to prezentuje. Ale dobra, na razie wyciągam to ze środka. I teraz mam tutaj taki mały zestawik detailingowy, trochę mchu, włókna kokosowego, drobnomielona kora. I teraz udekoruję jeszcze tą ściankę właśnie tymi rzeczami. Także jedziemy z tym. Ok, uważam wystrój ścianki za gotowy. Tak więc teraz wsypuję podłoże, robię jeszcze warstwę detailingową na podłożu i przechodzimy do części wodnej. Trzeba uruchomić wodospad. Podłoże sypniemy prosto z wora. Ja osobiście jako podłoża najczęściej używam torfu kwaśnego, gdyż jest on naturalny, ma parametry bardzo zbliżone do popularnego włókna kokosowego, a uważam, że włókno kokosowe jest takim podłożem, powiedziałbym, jałowym. Najfajniej według mnie sprawdza się właśnie torf kwaśny z domieszką jakiejś kory, trochę mchu, można dosypać suszonych liści dębu. W razie potrzeby podłoże tego typu można uzupełnić jeszcze domieszką piasku, gliny wiążącej. Aczkolwiek jeśli utrzymujemy je w takiej postaci półwilgotnej, nie ma obaw, że to podłoże będzie pylące. Dobra, torf wsypany, teraz trochę kory. I tak z czasem wąż to pewnie przekopie, będzie wymieszana kora z torfem. No i czas uzupełnić podłoże tymi sztucznymi roślinami. Także tą trawkę przewidziałem tutaj przy jaskini. Ona też tak fajnie zasłoni od frontu tą jaskinię. No i muszę dopasować to drzewo. Ono mi się bardzo podoba. Trochę nam tutaj może i przysłania ten cały wystrój. Ale w zasadzie nie wszystko musi być od razu tak na pierwszy rzut oka widoczne.
W takim terrarium trzeba po prostu patrzeć tu i tam. No według mnie wpasowało się tu idealnie. Bardzo ciekawie to wygląda. Z pokazywaniem całości jeszcze chwileczkę. Tak jak wspomniałem, teraz biorę się za uruchomienie wodospadu. No i mamy to. Kolejny projekcik spod ręki Gadziora właśnie wyjeżdża. Obczajcie sami, wszystko mam już dopięte. Na początek pokażę Wam wnętrze terrarium. Wyszło według mnie naprawdę zjawiskowo. Taki, powiedziałbym, wycinek lasu. Najpierw rzut kamerką. Tutaj już działa wodospad oraz foger. Zdmuchnę na chwilę tą parę, żebyście zobaczyli wodospad. Dobra, nic to nie dało, muszę na chwilę wyłączyć foger. Wodospadzik jest taki bardzo delikatny, powiedziałbym, ale woda fajnie tutaj spływa prosto do basenu. Nie ma szans, żeby poleciała gdzieś na bok do strefy suchej. Także no wszystko jest jak trzeba. Tutaj talizman podświetlony LEDami RGB oczywiście, jak widać zmieniają się kolory. No basenik jest nieduży, ale myślę, że zbożówka bez problemu zmieści się tutaj cała. Oczywiście jak przy każdym terrarium z basenem trzeba mieć na uwadze, że jeżeli wąż się wypróżni do basenu, musimy szybko reagować, od razu wyłowić odchody, no i najlepiej wymienić całą wodę. Ale według mnie jest to do ogarnięcia, także jeżeli ktoś decyduje się na terrarium z basenem, no to musi mieć tego świadomość, że będzie tutaj sporo pracy. No ale ten efekt naprawdę jest urzekający. Obczajmy jeszcze tutaj, za krzakami czai się nam ten bożek aztecki, który również jest ciekawie podświetlony. No i z lewej strony mamy piramidkę. Piramidka jest otwarta, myślę, że wąż tam będzie zaglądał, ale obstawiam, że no nie wciśnie się tam cały. Aczkolwiek to wejście zrobiłem na tyle duże, żeby się tam nie zaklinował. No i w jaskini też zastosowałem taki delikatny pasek RGB, tak żeby węża nie raziło, nie przeszkadzało mu to. Ale na pewno będzie fajnie wyglądać po zgaszeniu światła dziennego. Z roślinkami, no widzieliście w trakcie tworzenia, mamy trzy żywe rośliny. Tilancję, tą paproć oraz Epipremium. Reszta roślin jest sztuczna. Podłoże wyszło ciekawie według mnie, tak naturalnie, jak ściółka w lesie. Tu jeszcze przy jaskini zastosowałem taki fajny korzeń, tak żeby wąż też miał opcję przechodzenia sobie pomiędzy. Na pewno łatwo będzie mu się tutaj zrzucało wylinkę. Załączę jeszcze foger, tak żebyście zobaczyli, jak ta para fajnie spływa po wodospadzie. Mamy coś takiego. Para elegancko spływa sobie prosto w dół do basenu. No oczywiście foger też jest urządzeniem, które może pracować tylko przez chwilę, tak żeby wąż nie mieszkał cały czas w zaparowanym terrarium, no bo będzie to szkodliwe dla jego płuc, ale jako podniesienie wilgotności powietrza genialna sprawa.
Wspomnę jeszcze, że ogrzewanie w tym terrarium wykonałem za pomocą żarówek grzewczych. Mamy dwie żarówy grzewcze. Tutaj zastosowałem 25W, tak żeby na tej półce była fajna wyspa ciepła. Tutaj natomiast zamontowałem żarówkę 50W. No i jak widać, ona jest tak w połowie na części lądowej, w połowie na części wodnej. Liczę na to, że ta żarówka też ogrzeje troszkę wodę. Poza żarówkami jako doświetlenie zamontowałem biały LED. Także według mnie fajna barwa światła, bo po bokach mamy tak jakby ciepłą barwę światła, na środku zimną. No tworzy to też swego rodzaju fajny klimat. Jeszcze szybki przejazd przez wnętrze i opowiem Wam troszkę też o pozostałej konstrukcji tego zbiornika. Ogólnie, tak jak wspominałem na początku przy budowie zbiornika, terrarium ma długość 120, głębokość 50 i wysokości również jest 50. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze podwieszany sufit, w którym kryje się cała instalacja elektryczna. On ma wysokość 10 cm, a oprócz tego do terrarium wykonałem dedykowaną szafkę o podstawie takiej samej jak terrarium. Wysokości mamy 80 cm. Szafeczka jest otwierana na tak zwany tipon, także naciskamy i drzwiczki się nam otwierają. Szafka oczywiście na środku ma podporę, tak żeby nam się nie uginała pod ciężarem terrarium. Dodatkowo zamontowałem dwie półki. Dobra, zamykamy szafkę. I pokażę Wam teraz, co kryje się w tym podwieszanym suficie. Tutaj oczywiście jest wentylacja. Otwieramy tutaj to wnętrze. Dobra, sufit mamy otwarty. Jako wspornik, żeby nie trzeba było trzymać tej płyty, zastosowałem taką listewkę z kątownikiem. Ona jest oczywiście ruchoma. No i tu mamy zamontowane dwie żarówy, wentylacja z terrarium. Tutaj wentylacja jest oczywiście w tym samym miejscu co wentylacja od terrarium, a w prawym rogu jest wyprowadzony kabel od wodospadu oraz wszystkie LEDy. Fajne zastosowanie, żeby nie było widać tej całej elektroniki. Dajcie znać w komentarzu, jak podoba Wam się to terrarium. Zostawcie łapeczkę w górę, no i klasycznie subskrypcją też nie pogardzę. Dobijam już powoli do 10 tysięcy, także to będzie pierwszy fajny próg. A my na dziś kończymy ten odcinek. Dla ciekawych, jako bonusik na koniec, pokażę jeszcze, jak pakuję takie terrarium do wysyłki, gdyż to terrarium leci do Bydgoszczy. Troszkę Polski przemierzy z Krakowa do Bydgoszczy, kawał drogi. Terrarium mam już wrzucone na paletę, także teraz szybki timelapse z pakowania.
No i super, paczka spakowana. Jak widzieliście, trochę strecza tutaj poszło, no ale musiałem to dobrze zabezpieczyć, bo jest to wysokie, terrarium na szafce trochę się ślizga. No myślę, że teraz nie ma szans, żeby to się zsunęło z palety. Pozostaje tylko trzymać kciuki, żeby kurier miał troszkę szacunku do tej paczki. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!